Firma LEGO zaprezentowała nowy zestaw klocków, z którego zbudujemy model konsoli Nintendo. Produkt składa się z dwóch tysięcy sześciuset czterdziestu sześciu elementów i będzie go można nabyć od pierwszego sierpnia w cenie tysiąc złotych. Oprócz szczegółowo odwzorowanej konsoli, między innymi z miejscem na cartridge i kontrolerem, w skład zestawu wchodzi również telewizor z ręcznie przewijanym ekranem, na którym wyświetlana jest ośmiobitowa postać Mario w grze. Dodatkowo posiadacze figurki z innego zestawu będą mogli podłączyć ją do odbiornika, dzięki czemu bohater będzie reagować na to, co dzieje się na ekranie. Prezentację całego zestawu można zobaczyć na oficjalnej stronie LEGO.